Siema, widzę, to jest ogólnie już czwarta część Candy Blossom Owner. Typowych kurde kierowców Polish Car Driving to jest super. To jest super seria. Będę z tego jeszcze więcej później nagrywać, bo nawet no to jest super po prostu. Masełko ticket. Zjechało mi, co ci zjechało? Tu ostatnio była policja, oby... Stop, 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 o Boże, prawie malot. Boże, no... O Boże, co on robi? On tam z policja. P C, co on tam dzieje? Zasłaniamy ich, żeby nie widzieli. Proszę, no chcę dzień, no bo w, dzie w dzień, w dzień lepiej widać latających ludzi. No, o Boże, tam cały czas tam stoi. Ja chcę, widzę, zrobić to, co ten typ ostatnio. Czyli wysrać się tutaj w kosmos! <gasps> Dokładnie tak! Przepięknie. Przepięknie. Gdzie ja jestem? Ale... Co, już jeden poleciał, to ja byłam. Jej. Gdzie ja, kurde, a to jest Sęczkowo? W to jadę. Boże, się zgubiłem. Co tam się odwala? Jadę tam. Światło włącz w tym Merolu. To śmieciarz, to śmieciarz. Wyskoczyłem z Hondy. Nie! Dobra. Ja się teleportuję do Darłowa, bo nie chcę mi się iść za tą Hondą. Ale mogłem do tego typu wejść. W ogóle wiecie, że się da... <coughs> Kurde, pociągiem się da jeździć w P C D. Jakby, no nie jako, nie jako driver, tylko jako passenger. Ostatnio z Serkiem wyjechaliśmy z mapy. No super parkowanie równoległe, kurde. Speedrun. Jazdy do Sęczkowa. Tam jest jakieś R P i ci ludzie w ogóle to tam średnio te R P robią. Nie wiem, czy latanie nad przejazdem kolejowym trzysta na godzinę to jest R P. sto trzydzieści. O, to jest mega szybkie, bo ja tym raz jakieś dwieście dziesięć leciałem. No może nie takie mega szybkie, ale szybkie bardzo.
Okej, okej, przeżyjemy, przeżyjemy. O kurde! Nienormalny. Nie ma ich. Co tam się odwala? Jadę tam. Ale poszedł, to chyba ja byłem. Co tu się odwala? Lampy zgaś. Zostaw mnie. Jedziemy na przejazd, proszę, żeby tam znowu byli niezbyt normalni kierowcy. Ogólnie to jest duży serwer. Ktoś mnie friend requestował jakieś. Nie. R. O Jezus Maria, myszką się nie da jeździć. No czemu nie przyspiesza mi? O. Jezus Maria, nienormalny. <laughs> O Jezus Maria. Nietrzeźwy kierowca. Chyba. Jedziemy tam. Nie chcę mandatu. Że ja gazuję na maksa, żeby ich tam dogonić. Ej, to nawet szybkie jest. Gdzie on jedzie? Gdzie on jedzie? Gdzie on jedzie? Jak on jedzie? <laughs> Mnie też. Widzę na naszym serwerze, czekajcie, nic się nie dzieje, idę zmienić serwer. Widzę, udało mi się wejść na trzydzieści pięć na trzydzieści sześć serwer. Jest ma, ma, no już jest pełny serwer ogólnie. No ciekawe, jak to wyjdzie tutaj. Słyszę już najlepiej nie jest. O Boże, kurde, kabel mi się od słuchawek zaplątał. Co, co ja zrobiłem? Hatsu Vivic Plus, to jest nowy samochód ten mój. Czekajcie chwilę, co ja odwaliłem. E.
A, to było... To było <laughs> cały czas nagrywane chyba, nie wiem. Chyba trudno. Um, spawnujemy i jedziemy do Sęczkowa, wiadomo czemu. <laughs> Milion kasy, Boże, o maluszek. No kurde, wypadłem. Się nawet nic nie klikłem. Klikłem. O! Przepiękna muzyczka. Pabianice reference. A kurde, paliwo mi się kończy. Później się gdzieś zatankuję. Zostaw mnie! Boże! Milimetry. Kurde, mogę, mogę, mogę mu dać mnie wjechać, byłoby śmiesznie. <coughs> W ogóle widzę, jak to nagrałem, to się zbliżamy do osiemdziesięciu subów. Nie wiem, czy jak to wrzucę, to może już nawet będziemy, więc zasubskrybujcie, jak wam się filmiki podobają i dajcie lajka. No. No, jedziemy dwieście dziesięć na godzinę i się boję, że zaraz, kurde, zginiemy. Nie. Okej, nie wyszło to zbyt dobrze, cokolwiek ja zrobiłem właśnie. Ale no jakoś, no tyle tu ludzi jest i nikt widzę, że zbytnio nie jeździ. Strasznie dużo osób taksówkarzem jest. Trzeba gazować i polecieć, jak wie, wiecie, widzę, co robimy. Ale poleciał maluszek. Ło! Jak ja stąd wyjadę? Może mi proszę ktoś powiedzieć, jak ja stąd wyjadę? No, nie wyjadę, no. O, typ wylazł. N P C z domu wylazł. O! No co, jak on to zrobił? Co trąbisz? Maluszek, elo. Dobra, zawracam na jakąś stację. Żeby se tanknąć. Co to miało być? Co tu się odwala? Tak. Dzień dobry. Przepiękna dostawa, od razu biorę. Od razu bieremy. To ty mnie goniłeś. Co? Co tam się odwala?
Ford Focus typ się nazywa. Ej, jestem ciekaw, czy jak dojedziemy do tego Słowina i wrócimy, to cały czas tam będzie ten yy, ciapciąg. Dzień dobry. O, dostarczyłem. Na pewno będzie ciapciąg, on pewnie tam jeszcze nawet dopiero co dojeżdża. Gazujemy. No dobra, normalnie <laughs> na szóstkę już. Okej, ten typ ma super internet. Ciapung. O Jezus Maria. Co on odwala? No Boże! No co, co on robi? O Boże, ja chyba wiem, co on chce odwalić. Mazdą moją, tamta moja Mazda druga ma taki super hamulec ręczny, że ona jakby jak... Może... Jak on tym tir... <coughs> Jak on tym tirem tu wjechał, ja się pytam. Jakim cudem? Dobra, um... Dobra, nie. Nie będę z tego wyłażyć. No szybciej, no. Otwierać. Co on robi? Czy możesz mnie proszę zostawić w spokoju? No otwierać ten... Jak on tym tirem tu wjechał? Jakim cudem? No kurde. Dwa, dwa koła. W ogóle jest nowy mandat, właśnie jak wjedziesz jak na rogatki, jak jest jeszcze otwarte. Okej, um, zawracamy. Kurde. Co ten tir... <laughs> No kurde! No, chłop jechał pod prąd. Boże, co to ma być za, kurde, hard bass? <clears throat> O, typ ma w to samo miejsce. Jezus! <laughs> O! I boja. Co to jest za muzyka? Co? Super, widzę.
Ja widzę. Jezus Maria! Ja widzę, to było na tyle. Na. Pff, nara.